Jastrzębska Spółka Węglowa to największy producent węgla koksującego w Europie, czyli tego węgla, który, którego no nie da się spalić w normalnym piecu, a służy on po prostu do produkcji stali. Więc jeżeli mówimy o, o transformacji, o tym, co się dzisiaj dużo odmienia przez przypadki różne, no to ten węgiel, te wiatraki, które się buduje, właśnie są ze stali, a ten nasz węgiel służy do produkcji stali. I właśnie takie złoże węgla koksującego znajduje się bardzo blisko granicy polskiej, no, w okręgu obok Lwowa. No jest to węgiel, który jest naszym korowym produktem. Strategia Jastrzębskiej Spółki Węglowej jest zwiększanie tej bazy zasobowej, przez to też zwiększanie produkcji, zwiększanie swojego portfolio. No i czynimy takie starania. Oczywiście ten projekt wymaga jeszcze, no jeszcze, no poza tym trwa wojna, wymaga oczywiście jeszcze wielu, wielu czynności prawnych, ekonomicznych, finansowych. No jesteśmy w stanie się dorozumieć po, po oczywiście głębokiej analizie tego projektu. To są projekty biznesowe, one wymagają oczywiście no, no wielu, wielu jeszcze starań, między innymi też liczymy na, na przychylność polskiego i ukraińskiego rządu, na, na, na przychylność Komisji Europejskiej, na możliwość właśnie skorzystania z, z tych środków na odbudowę. Także jesteśmy, jesteśmy w procesie, tak bym może powiedział.